Od samego początku, od momentu, kiedy kupiłem ten motocykl, a jeszcze nawet wcześniej, kiedy szukałem tego motocykla, pozycja za kierownicą nie do końca mi odpowiadała. Ona była taka troszkę pochylona, sportowa, do sportowej jazdy fajna. Natomiast ja już na etapie poszukiwań em, oglądałem motocykl, który miał podwyżki, podwyższenia czy risery. No i po zakupie też zacząłem szukać takiego rozwiązania. Wunderlich, jak widzicie, no dość drogie rozwiązanie. Pozostałe są tańsze, ale jedno to podwyższenie, a drugie to podwyższenie i przesunięcie kierownicy nieco do tyłu, tak jak tutaj. I to rozwiązanie najbardziej mi odpowiadało i takie też właśnie spotkałem w motocyklu, kiedy oglądałem egzemplarze różne przed zakupem. Znalazłem na, na AliExpress za niewielkie pieniądze tak naprawdę. Nie zastanawiałem się długo, dokonałem zakupu, pięć dych to tak naprawdę żadne pieniądze z wysyłką, ale okazało się, że pomyliłem modele i nie pasowały do mojego. No, no, te były do nowszych modeli, zwróćcie na to uwagę, jak będziecie szukać, więc musiałem kupić jeszcze raz. Co ciekawe, do mojego modelu cena już jest wyższa o sto procent, z wysyłką to sto dwa złote, nie sugerujcie się tutaj ceną z siedemdziesiąt osiem, do tego dochodzi jeszcze wysyłka. Wybrałem model mm, srebrny, aluminiowy, no i co dostałem po tym, jak paczuszka przyszła? Przyszła szybko, po tygodniu, w paczuszce no cały komplet, wszystko co jest potrzebne, prawie wszystko co jest potrzebne do montażu, bo mamy no, podwyższenia, które składają się tak naprawdę z dwóch elementów i dwóch śrub i do tego jeszcze dwóch dodatkowych śrub, które są w woreczku. Teraz strona prawa, strona lewa, no tak naprawdę nie ma znaczenia, która to jest strona. I co ciekawe, w woreczku ze śrubami jest klucz imbusowy, który no, przydaje się, zupełnie przyzwoity. Powiem Wam, że tym właśnie kluczem zakręciłem wszystko. No szkoda, że akurat tym, bo dobrze by było, żebym to robił kluczem dynamometrycznym, ale nie mam takiego, więc, takiego małego kluczyka dynamometrycznego, więc musiałem sobie poradzić jakoś bez tego. I co? Przed montażem porozkręcałem to sobie, poskręcałem, żeby zobaczyć, jak to ma być zamontowane. Wszystko jest intuicyjne, naprawdę ja nie jestem inżynierem, poradziłem sobie z tym, więc każdy sobie z tym poradzi. Ważne, żeby sobie przygotować wszystko odpowiednio. Żeby zamontować, trzeba odkręcić oryginalne śruby B M W, czyli potrzebujemy klucz Torx. No ja taki klucz oczywiście wcześniej sobie gdzieś tam już przygotowałem, no bo mając B M W takie kluczy, no i raczej, raczej przydadzą się wcześniej czy później. Przydały mi się zresztą przy montowaniu gumoli, także mm, jest potrzebny. Z okrę-, z odkręcaniem śrub nie było większego problemu. No, na szczęście nie były zakręcone na jakoś, na jakoś, z dużą siłą, być może nawet były zakręcone tak, jak powinny, czyli wartością momentu, jak podaje instrukcja, dwadzieścia cztery niutonometry. Odkręciłem to sobie, e, przygotowałem i co? No nie ma tu jakiejś wielkiej filozofii. Na filmie starałem się Wam pokazać wszystko, jak należy, jak to zrobiłem. Ważna rzecz, używam smaru grafitowego, pewnie to dla wielu z Was będzie nowość, ale smaruję gwinty śrub, którymi, które wkręcam. W ten sposób po pierwsze łatwiej jest wkręcić, po drugie mam nadzieję, że nigdy nie będzie, nie będę miał później problemów z odkręcaniem tych śrub. Także polecam, rzecz niedroga, a na pewno przydatna. Z wkręcaniem śrub nie ma większego problemu, natomiast musicie zwracać uwagę tutaj na to, że te wszystkie elementy mają dość dużą tolerancję, więc zanim wkręcicie śrubę z jakąś większą siłą, sprawdźcie, czy ta śruba jest dobrze leży, czy, nie, czy gwint nie jest skrzywiony, tak żeby no, w półce nie zerwać gwintu, bo to bo w riserze to jeszcze pół biedy, ale półki byłoby szkoda. Tak to wygląda po zamontowaniu. Widać, że te tolerancje są duże. Myślę, że tutaj na tym filmie, mimo że autofokus szaleje, widzicie, jak to wszystko mm, wygląda, jak to należy, należy zamontować. Nie ma tutaj naprawdę jakiejś wielkiej filozofii. Zwróćcie uwagę, że na zbiorniku paliwa, na baku, położyłem sobie jakąś ściereczkę i na tym trzymam rzeczy, żeby mieć pod ręką, a po drugie ściereczka zabezpieczy mi lakier przed ewentualnym jakimś zarysowaniem. No łatwo o takie rzeczy. Przy odkręcaniu z, bądźcie czujni, żeby nie rozbić na przykład szybki. Przy zakładaniu ważne, żeby te frezy, rowki, żeby ich nie było widać. To znaczy, że jest kierownica równo ułożona i tak naprawdę tyle. Jak mówiłem wcześniej, filozofii dużej nie ma. Tych śrub nie warto zakręcać, nie warto je zakręcać od razu już na gotowo, tak żeby się trzymało, później tak dojdzie pewna regulacja. Jak widzicie, nie ma tutaj większego problemu. Tyle tylko, że no te tolerancje, jak mówiłem, są duże i uważajcie, żeby tutaj nie narobić sobie biedy. Powinno to być robione kluczem dynamometrycznym. Ja takiego małego kluczyka nie ma, nie mam. No, muszę chyba zainwestować. Warto takie rzeczy robić tak, jak firma sobie życzy. Wtedy jest to zrobione dobrze, natomiast bez tego klucza też można sobie poradzić. Wystarczy to robić z jakąś taką, no, że tak powiem, głową.
Ja tutaj sobie luzuję, żeby ustawić o, kierownicę tak, żeby ona była no, tak jak chcę, żeby nie była do przodu, nie była za bardzo do tyłu. No, ustawiałem to tak, żeby w miarę możliwości zbiorniczki płynu do sprzęgła i zbiorniczki, zbiorniczki i płynu hamulcowego były no, na poziomie. Tak to wygląda już po zakręceniu na, na gotowo. Powiem Wam, że fantastyczna, fantastyczna praca yy, za kierownicą przy takiej, przy takiej, przy takich podwyższeniach. Ja byłem bardzo zadowolony po pierwszej jeździe, czułem się dziwnie przez chwilę, a potem po kilkunastu minutach po prostu stwierdziłem, że jest fantastycznie, bardzo mi taka pozycja pasuje i, i no, banan na ustach przez cały czas. Tak to wygląda po zamontowaniu. Sprawdzenie, czy tutaj nic nie, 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 nie dzieje się przy skręcaniu niedobrego. Wszystkie linki tak naprawdę nie trzeba przedłużać, wszystko jest ok, wszystko jest w porządku. Także jeżeli ktoś myśli o czymś takim, to, to polecam serdecznie coś takiego. No jak to wygląda? Właśnie tak jak chciałem, czyli do góry i odrobinę do tyłu, dzięki czemu pozycja za kierownicą jest bardziej turystyczna, nie sportowa, a o taką właśnie mi chodziło. Mam metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, przy takich, przy takim rozwiązaniu jestem praktycznie wyprostowany, czuję się no tak, jak chciałem się zawsze czuć w tym motocyklu. On przybrał dla mnie taki charakter bardziej turystyczny i o to mi właśnie chodziło. W niczym to nie przeszkadza, też w sportowej jeździe oczywiście czucie kierownicy, czucie przedniego, przedniego koła na moim etapie, przy moich umiejętnościach jest identyczne. Myślę, że nie ma tutaj większego, większej różnicy. W każdej chwili można to też oczywiście zdemontować, założyć z powrotem, wrócić do stanu poprzedniego. O, tak jak widzicie, do góry to jest mniej więcej cztery centymetry i gdzieś, no, wydaje mi się, że trzy centymetry do tyłu, czyli w kierunku do, do tłumika. Natomiast To jest przewód po zamontowaniu gmoli, o którym mówiłem, że mnie niepokoił i on okazało się dotyka gmoli. Po pierwszej jeździe stwierdziłem, że tak być nie może. Przełożyłem podkładki z jednej strony, odsunąłem to i tyle. Zachęcam wszystkich do subskrybowania, zostawcie komentarz, zostawcie kciuk w górę.